Udka z kurczaka już są podpieczone, podpiekłem je wcześniej, <clears throat> ale wykorzystamy te mięso do dzisiejszego dania, dość takiego nietypowego. Także dwa udka, pomidor, serek topiony, trochę marchewek, sałata, sól. Pomidory kroimy, wrzucamy do naczynia żaroodpornego. Pokrojoną marchewkę i serek topiony wrzucamy do blendera, dodajemy wody i robimy z tego miks. Do naczynia dodajemy pokrojone kawałki kurczaka oraz odrobinę soli, ale nie dużo, dosłownie tak troszkę. Można to wszystko tutaj odrobinę jeszcze domieszać oraz potem, przepraszam tutaj za nieporządek, ale ja zawsze jak gotuję, to robi się generalnie wszędzie nieporządek. I dodajemy sosu marchewkowo-serowego. Dajemy wszystko do piekarnika, 15, góra 20 minut. Na koniec dodajemy sałatę na górę. Takie coś z tego wyszło. Jest to kurczak w sosie serowo-marchewkowym. A jak to smakuje? Zaraz zobaczymy. Naprawdę jest to dobre. Szczerze powiedziawszy, jeszcze wcześniej nie kosztowałem takiej kombinacji. Ale to jest naprawdę dobre. Naprawdę. Pyszne, pyszne.